Witam, tu Aristejo na ścieżce wielkiej i krwawej przygody. Spotkaliśmy tutaj czerwonego kapturka, który zgubił się w lesie i warto będzie go zaatakować, gdyż jest e, celem e, naszego questa. Odszukaj zaginionego chłopa. Pogadajmy. Witaj, szedłem do starego młynarza pożyczyć nieco mąki do następnych zbiorów i zgubiłem się w drodze powrotnej. Młynarz chyba wskazał mi niewłaściwą ścieżkę. Na starość wszystko mu się miesza. Już nawet bardziej przypomina trupa niż człowieka. A, zdziwiłbyś się. Zamilcz, obiedzie. Hmm. Sporo was. Dobrze, że nie macie jednostek miotających. No dobrze, ale co możemy powiedzieć o naszym przeciwniku, który jest chłopkiem? Jedyne nieszczęście tego wieśniaka polegało na tym, że zgubił się w lesie. Atak jeden, obrona cztery, intelekt jeden. No nie jest jakaś wielka siła. Czyli tak, w ogóle zobaczmy, co to są za jednostki. Maruder, złodziej. Morale oddziałów humanoidów w armii od pierwszego do drugiego poziomu, tak by trzeba to rozumieć, zostaje zmniejszone o jeden. Hmm, chciwy. Po zabiciu wrogiej jednostki oddział już cieszy się na podział łupów, a jego morale zwiększa się o dziesięć aż do końca walki. No i tutaj wiadomo, bieg, znamy to, szybki cios, czyli mm, przez puste pole zadający trzy do sześciu punktów obrażeń przeciwnik nie może kontratakować. To pamiętam, że jest dosyć mocne i warto z tego korzystać. Oddział przeszukuje zwłoki poległych istot w poszukiwaniu złota i można to dwa razy użyć. Też dosyć fajne do nabijania sobie kasy. A, chłopi. Istota światłości to wiadomo, co to daje. Duch zespołu. Atak lub obrona zwiększają się w zależności od stosunku obecnej siły jednostki do jej pierwotnej wartości. Maksymalna premia wynosi dwadzieścia procent ataku lub obrony. Zabójca chwastów zadaje roślinom dwieście procent obrażeń. No masakra. Duch walki plus jeden do morale i jeśli siła oddziału nie spadła poniżej sześćdziesięciu procent pierwotnej wartości. O, życie słabiutko. Atak słabiutko. Hmm.
A właściwie właśnie atak. No nie jest jakiś przesadnie wysoki. Tak sobie myślę, że można by użyć tej jednostki do tankowania obrażeń. Spore obrażenia, jak na moje formacje. Dużo punktów życia. Drugą taką jednostką no są duchy, ale, ale tu jednak to słabiej wygląda. I atak mniejszy. O reszcie to nawet nie wspomnę. Dobrze, ale tu jeszcze jest jedna jednostka, znaczy formacja. A, złodziej chciwy to wiadomo, to... Aha, szybki cios przez dwa pola. Znaczy się w sumie to jest e, przez puste pola, o tak to trzeba nazwać. E, chciwość... E, o, powodowany chciwością oddział może teleportować się w pobliżu dowolnej skrzyni na polu bitwy. No to na to trzeba uważać. Teraz tak, tu jest taki mały problem. Ich jest troszeczkę dużo, więc musimy czarowanie zacząć dosyć wcześnie. Tak myślę właśnie najliczniejszą formację jakoś poosłabiać. Ok. Tutaj będziemy hmm, się ubezpieczać w ten sposób. Właśnie liczę na łuczników jeszcze. Tu bym proponował nic nie robić. O właśnie. Trucizna. Mm, słabo to wygląda. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale tu już jest nadzieja na pewne straty. Nie, nie, no was to wolałbym w ogóle nie ruszać. I tak mi zaraz zginiecie. O, to ma sens. Jeszcze jeden ruch. Mm, podchodzą. A co to jest zielony trójkącik? O, przyspieszenie. Niedobrze. Jednego można by urwać, ale nie, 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 nie. Tu chcemy urwać jednego. Czy z drugiej strony można by wygasić ten, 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 ale nie, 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 tu będziemy bić. Można by wygasić ten pozytywny efekt tego przyspieszenia. I... Dobrze. To nie jest problem. Moja jednostka się, że tak powiem, uleczyła. Właśnie teraz czary, czary, czary. Chyba jednak tu. A niech będzie. I tu bym proponował chociaż jednego urwać. Mhm. Hmm, bo ja wiem. Nie. Tutaj. Nie, no to teraz to już bym się jednak skupiał na osłabianiu tych formacji. Tu też jest chyba przyspieszenie, tak? No. To wygasimy.
Mm, przeszkadzają sobie, to dobrze akurat. Ta jednostka nie ma przejścia i to jest fajne. Tu to my nic nie zrobimy. Tutaj też nic. Aha. No i giń. Fajnie. Jeśli chodzi o moją truciznę, znaczy trującą czaszkę, to jednak ja bym widział ją tutaj. Chyba że tu. Ale nie, niech będzie, że tu. Pięknie. A, tu by pasowało. I właśnie, czy to mi ten złolinek coś daje? No, jestem w końcu nieumarłym. Znaczy moje formacje. A, dobra, dobra, to może ta jednostka tutaj w to wpadnie. Czyli co, bijemy? Mhm. I tu by można było mocno słabić. Niech tak będzie. I... A, to tak prawie nic. Łucznicy tu. Czy tu? Kto ma więcej? jedenaście. Ale ich tu jest więcej. Hmm. Nie no, to chyba jednak tu. Wiemy. A tu liczę naprawdę, że złolinek pomoże. Oj. No nie pomogło, ale z drugiej strony też nic złego się nie stało. Hmm. Tu nic. Tutaj też nic. No to niestety tylko raz można przekazać. Chyba że raz, dwa, trzy. Nie, no damy sobie radę, ale właśnie możemy miejsce tutaj zrobić dla łuczników wycofujących się. Mhm, jednostka została, że tak powiem, wskrzesz. Aha, to już jest ten czas. I teraz ja liczę na to, że ta jednostka nie może uderzać przez dwa pola w danej chwili, więc pewnie wejdzie na to, więc bijemy tutaj z czarów. Pięknie. Natomiast tu możemy jak najbardziej. Jak coś to piszcie, czy ten złolinek moim jednostkom nieumarłych pomaga, przeszkadza. Hmm.
To może poczekajmy. Tutaj na pewno chcę wycofać jednostkę i zadać pewne obrażenia. Ale naprawdę liczę na złolinka. I? Fajnie. I ta jednostka, wchodząc na złolinka, straciła swój ruch. I to jest też fajne. Myślę, że czarami jakoś to zabijemy. Można by dolatywać, ale mi się wydaje, że ja będę miał pierwszy ruch. Ale w ogóle zróbmy taki eksperyment. Wow. To się może udać. To się musi udać. Prawie. I? A, nie ma problemu. Ach, tu jest złolinek, ale <laughs> wolę nie ryzykować. Na pewno to jakoś rozegramy fajnie. O. Pyk. No i mamy cię. I co? Aha. Tym razem znowuż bez strat własnych, troszeczkę kasy. I cóż. Hmm. Dlaczego mnie atakujesz? Czemu tak mnie świdrujesz? Tymi przerażającymi oczyma. Czemu masz takie wielkie zęby? No, żeby cię... No, że tak powiem, no wiesz, uszy to żeby cię lepiej słyszeć, oczy żeby cię lepiej widzieć, a zęby to tak w sumie już się taki urodziłem. Hmm. Muszę się posilić przed długą podróżą. No i wypijamy jego krew. Sama przyjemność pewnie. Chociaż z drugiej strony kto wie. Może miał paskudną. Hmm. No właśnie, tu mi brakuje trochę armii. Ale zaraz. To mogę uzupełnić. Tak. Nie wiem, czy kupić zapasy armii. Bo w sumie mam tutaj miejsce, ale... Ale to nie są jednostki, że tak powiem, dla mnie najważniejsze. Wampirków to bym chciał mieć więcej. Właśnie, zadania. O, zostało zaliczone. Czyli teraz przebijamy się. O, będziemy mieli plus pięć, yy, znaczy do maksymalnej many. Zaraz to sprawdzę. trzydzieści jeden. No to już jest coś. Co tu możemy? Nic nie przybyło. Hmm. Możesz przekształcić swoich więźniów w nowych rekrutów. Musisz tylko wiedzieć jak. Aha, no to pewnie w międzyczasie poznam ee, tą metodę. Plus jeden do ataku i minus dziesięć procent do wymaganego dowodzenia dla nieumarłych. Fajny mieczyk, ale przyszłościowo go wymienimy na coś bardziej opłacalnego. Co tutaj mamy? Aha, to jest właśnie dobre. Wielki strateg. Yy, walki wygrane bez strat. No wiadomo, do tej pory stoczyłem dwa pojedynki i w obydwu przypadkach zdarzyło się tak, że nikt nie zginął.
I to byłoby fajne, bo plus dwieście do dowodzenia na pierwszym poziomie. No tutaj to wrogowie, podpalenie, otruci, zamrożenie. Aha, to moi łucznicy to mi zapewniają. Jak do tej pory udało się trzy formacje tak potraktować. Polowanie na ludzi. Zabić, bo, e, zabici bohaterowie wroga. No to jednego do tej pory się udało, bo pierwsza armia nie miała bohatera. Oddziały zabite przy użyciu... Aha, to pułapek jeszcze nie mam. Dobrze, to nie jest... O, to korzystałem z tego. Tak. E, wykorzystane zaklęcia w pierwszych dziesięciu rundach. No to w moim wypadku to była trująca czaszka już siedem razy przez te dwa pojedynki. Tu nic, tu nic. Tu też. A, to to wiadomo. Złoto się zbiera samo. Praktycznie. Hmm. O, tutaj mam coś. E, pojmani więźniowie. A kogo ja pojmałem? Nie wiem, tego wieśniaka? Czy młynarza? No nie wiem. Tutaj. Wrogie jednostki zabite na polu bitwy dowolnym zaklęciem. A, to jest fajne. Chodzi o to, żeby dobijać jednak zaklęciami, bo będziemy mieli plus trzy do odnawiania many poza polem bitwy, a to się może przydać, bo na przykład teraz się strasznie wolno odnawia. O. Hmm. Co teraz? Oj, tu może być gorzej. Nie wiem, czy dam radę, może trzeba będzie ominąć. Chociaż z drugiej strony zaryzykować zawsze można. Najwyżej ktoś tutaj polegnie. Zresztą dla moich jednostek, które są w pewnym stopniu ożywieńcami, no to śmierć nie jest niczym szczególnie bolesnym, istotnym i w ogóle. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. Spotykamy się w kolejnym.